Co to za TikTok, gumiś?
Ile zarabia
No? Co? Ile zarabiam?
Mrdzinold? Siema, parę osób prosiło o łysego z Bungee, także lecimy, tak jak u grubego bierzemy pod uwagę wyświetlenia z kanałów, płatne współprace i Twitch. Przedstawię wam z moich wyliczeń, ile zarabia. Zaczynamy od wyświetleń na kanałach YouTube. Bungee generuje koło sto sześćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, więc dzielimy to na trzy, wychodzi koło pięćdziesiąt tysięcy. Dla łysego Tushi, tak zwany piesek Bungee, dostaje tą resztkę. Oczywiście żart, Tuszol to mega fajny gość, pozdro Tushi. Z prywatnego kanału szoterskiego Łysy co się kunia boi zarabia koło trzydziestu tysięcy złotych. Przechodzimy do płatnych współprac.
Okej.
Dzini przyjmuje sporo, ale nie sprzedaje się jak boja. Największą na dziewięćdziesiąt procent jest współpraca z GeForce Skins.
Okay.
Tutaj Dzini może dostawać nawet do dwustu tysięcy złotych miesięcznie, a do tego koło piętnastu tysięcy w skinach. Przechodzimy do Betclica. Łysy dostaje prawdopodobnie koło sto pięćdziesiąt
Jak, jak piętnaście w skinach, jak ja kurwa dwadzieścia pięć trzydzieści miesięcznie, to ja subom rozdaję kurwa w skinach. No ale dobra, ale na razie nie jest źle. Na razie jeszcze coś tam możemy ten. Zobaczymy, zobaczymy.
miesięcznie, a do tego koło
Ale on zapomina o jednej bardzo ważnej rzeczy. Że jeszcze pod YouTube, pod kanał Bungee dostajesz deale. W sensie wstawki robisz. To też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o te zarobki.
piętnastu tysięcy w skinach.
Co to jest?
Największą na dziewięćdziesiąt procent jest współpraca z GeForce Skins. Tutaj Dzini może dostawać nawet do dwustu tysięcy złotych miesięcznie, a do tego koło piętnastu tysięcy w skinach. Przechodzimy do Betclica. Łysy dostaje prawdopodobnie koło sto pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie.
To z tym, z tym Betclickiem nie wiem, czy skąd on to w ogóle wymyślił.
Kolejna współpraca jest z marka Logitech. Na jej
Za Logi, z Logitechem nie współpracuję, nie mam złotówki z Logitecha. Mam Logitecha, ale nie mam złotówki z Logitecha. Nie współpracuję obecnie z marką Logitech, nie jestem ambasadorem marki Logitech.
zasadach z researchu wynika, że Dzinold może dostawać do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie
Nigdy w życiu by nigdy żaden, żadna firma by nie zapłaciła tyle pieniędzy, jeżeli chodzi o sprzęt.
i do tego sprzęt dla siebie i dla widzów kochanych, których rucha na siano. Dzini ma także sporo mniejszych współpracy z takimi markami jak Kinguin, D-Market, GrailPoint i
Oj, King, Kinguin i D-Market to nie są małe współprace.
Predator. Z dwóch pierwszy, czyli Kinguin i D-Market, Dzini może dostawać nawet do dziesięciu tysięcy Złotych miesięcznie od każdej z nich. Do tego dochodzi kod DZINOLD na Kinguin, z którego także
Nie mam nic z kodu DZINOLD. Nie mam nic, nie ma, nie ma, nie ma żadnego revenue share'a.
dostaje duży procent, możliwe, że nawet do czterech procent z każdej transakcji z jego kodem. Marki Grail Point
Gre-, z Grailpointem, Grailpointa mam, ale w sumie już z nimi nie działam. Eee, a z Predatorem też nie jestem ambasadorem Predatora, tylko po prostu mam ich baner, bo nieraz y, firma Acer Predator udowodniła, że jeżeli potrzebowaliśmy od nich na przykład monitorów, czy coś na giveawaya, czy jakiegoś, jakiś tam dla widzów, czy laptopa potrzebowałem, zawsze mi pomagali i po prostu z grzeczności cały czas ten baner mam. Nie jest to żadna płatna współpraca, nie otrzymuję za to żadnego wynagrodzenia. Eee, po prostu e, są fajną firmą i ich wspieram i e, mam ten baner p- po to, bo, bo pokazali mi nieraz, że jak ja ich potrzebowałem, to zawsze byli i ja po prostu ten banerek mam, żeby był.
i Predator to raczej współprace barterowe. Do tego współpraca Bungie X Dzik.
No, dobrze tutaj, to dobrze.
Tutaj tak jak u Grubasa kwota, która wpada do Giniego, może sięgać nawet do stu tysięcy miesięcznie. Przechodzimy do Twitcha. No, dla Dzinolda raczej nie są to duże pieniądze, ale może z tego przynajmniej się znajdzie kasa na wypłatę dla Gumisia. Pozdro Gumiś, pracujesz dla ludzi, którzy ruchają cię na kasę. No ale z Twitcha Gini może także
O kurwa, ale rel zajebał tej.
dla ludzi, którzy ruchają
Ale, re, ale relik tutaj poleciał.
Twitcha. No, dla Dzinolda raczej nie są to duże pieniądze, ale może z tego przynajmniej się znajdzie kasa na wypłatę dla Gumisia. Pozdro Gumiś, pracujesz dla ludzi, którzy ruchają cię na kasę.
To jest kanał Gumisia?
No ale z Twitcha Gini może także dostawać do trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy złotych. Podsumowując to, Łysy dostaje do kieszeni miesięcznie nawet do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Daj follow i serducho.
Kurwa, tyle kurwa zarabiał, to bym kurwa się pytał, ile Poznań kosztuje. Ja ile mam? Szczerze, za tamten miesiąc chyba miałem sześć tysięcy pięćset.